Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Uszy Duszy. Dostałem w ostatnim okresie czasu sporo pytań i od Państwa, i od swoich znajomych w kwestii tego Narodowego Powszechnego Spisu Pogłowia, który właśnie ma miejsce, i pomyślałem, że podzielę się z Państwem kilkoma swoimi refleksjami na ten temat. Nie, żebym się chciał dzielić swoim wyborem w tej kwestii, bo po pierwsze jeszcze takiego nie poczyniłem, a po drugie sobie myślę, że nic gorszego tylko sugerować Państwa jakimkolwiek swoim wyborem, bo cały dowcip w tej zabawie polega na tym, by każdy z nas tego wyboru dokonał samodzielnie. Niemniej, niemniej temat zgłębiłem i zgłębiam cały czas. No i tak, i mam kilka spostrzeżeń, które wydaje mi się, że są w tej chwili aktualne, a ponieważ czas, czas tyka, to sobie pomyślałem, że pomimo tego, że mam jeszcze wiele pytań na ten temat w głowie, to tą częścią spostrzeżeń, które mam, się dzisiaj z Państwem podzielę, bo może ona ustrzec niektórych z Was przed popełnieniem pewnego błędu. Otóż zacznę od tego, iż są dostępne w sieci dokumenty, głównie zaczerpnięte ze strony pani Olgi Puszczyńskiej. Gdyby ktoś z Państwa chciał, to polecam, czy też jej na profilu facebookowym, czy też na jej stronie. Jest wiele informacji na temat tego, co środowisko związane w szerokim rozumieniu tego słowa z tematem prawa naturalnego ma do powiedzenia w sprawie tego narodowego spisu, który właśnie się odbywa. To jest trochę inny spis niż te spisy, które były dotychczas, niż te spisy, które na przykład ja pamiętam jeszcze z czasów komuny. Tamte spisy po pierwsze nie były obowiązkowe, a po drugie na przykład dotyczyły dwudziestu procent losowo wybranej próbki społeczeństwa. Ten spis, który mamy do czynienia w tej chwili, jest obowiązkowy i jest obowiązkowy z mocy ustawy, która przewiduje karę pięć tysięcy złotych za uchylenie się od udziału w spisie oraz, no cóż, jest powszechny, czyli tak naprawdę dotyczy wszystkich Polaków, a także ich nieruchomości. Delikatnie mówiąc, bo oczywiście w tych pytaniach jest, jest więcej treści niż tylko i wyłącznie te dwa tematy. Pytania są dostępne ogólnie w sieci. Link do tych pytań oczywiście Państwo znajdziecie także pod niniejszym wideo. No i teraz tak, trwa w tak zwanych środowiskach wolnościowych zagorzała dyskusja na temat tego, jak się do tego spisu powszechnego odnieść. No bo oczywiście można go po prostu wypełnić, pomijając to, że tam są pytania, na które nie każdy z nas miałby ochotę odpowiadać. No i mieć święty spokój. Natomiast drugą opcją jest uchylić się od wypełnienia <clears throat> i to uchylić się od wypełnienia może przyjąć różne formy i różne postaci. I teraz zacznę od takiej informacji, która na pewno wielu z Państwa trochę skonfunduje, mnie też skonfundowała.
W tym temacie prawa naturalnego symultanicznie tak naprawdę plecie się kilka różnych wątków. Jedna z tych narracji dotyczy takiej informacji, jakoby Polska była korporacją, a nie państwem, zaś instytucje rządowe firmami prywatnymi i także korporacjami. I że dowodem na to jest. I tutaj tak naprawdę w internecie funkcjonują dwa linki. Obydwa te linki oczywiście Państwo znajdziecie pod niniejszym wideo. Pierwszy z tych linków prowadzi do instytucji, o której w tej chwili Państwu przeczytam. United States Securities and Exchange Commission, skrótowiec S E C, Amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i Giełd, dosłownie Komisja Papierów Wartościowych i Giełd Stanów Zjednoczonych, amerykańska niezależna agencja państwowa, której obowiązkiem jest sprawowanie nadzoru nad przestrzeganiem federalnego prawa obrotu papierami wartościowymi oraz regulowanie i kontrolowanie rynku papierów wartościowych w Stanach Zjednoczonych. Została powołana w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku w następstwie załamania na giełdzie w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku i trwającego wielkiego kryzysu. W skład komisji wchodzi pięciu członków wyznaczonych przez prezydenta Stanów Zjednoczonych. Mówiąc prościej i czytelniej, to jest komisja, a właściwie to jest strona, na której każdy podmiot, który chce obracać papierami wartościowymi, a także sprzedawać swoje obligacje, musi się zarejestrować. Podstawowym emitentem obligacji są państwa i tych państw jest ogromna ilość, która jest zarejestrowana na tej stronie. No ale nie jest to żaden dowód na to, iż Polska jest korporacją. Polska, jak i wiele innych państw, po prostu miała obowiązek zarejestrowania się na tej stronie jako państwo polskie, dokładnie w takiej formule. Tam nawet gdzieś jest taki zapis w dokumentach tej strony, że kraj zgłoszony jest przez swój rząd do tej czynności rejestracyjnej na tej stronie i musi to zrobić, jeżeli chce sprzedawać swoje obligacje na amerykańskim rynku papierów wartościowych. Moim zdaniem koniec tajemnicy. W niczym to nie stanowi o tym, że Polska jest korporacją. Temat tego linku do tej amerykańskiej strony papierów wartościowych, który krąży w internecie od dłuższego czasu, był już nawet tematem analizy, można powiedzieć, na najwyższym szczeblu, albowiem Rzecznik Praw Obywatelskich poszedł kiedyś za ciosem i wystosował takie zapytanie do Ministerstwa Spraw Zagranicznych, jak to jest z tą stroną S E C, jak to jest, że tam Polska jest zarejestrowana na tej stronie i czy rzeczywiście wynika z tego, że Polska jest korporacją, i Ministerstwo Spraw Zagranicznych udzieliło następującej odpowiedzi. Uprzejmie informuję, że dokumentacja znajdująca się na stronie Amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych U S Securities Exchange Commission S E C To dokumentacja złożona przez ministra finansów związana z emisją polskich obligacji przez Skarb Państwa na rynku amerykańskim. Zarejestrowanie stosownej dokumentacji w S E C jest warunkiem emitowania obligacji na rynku amerykańskim. Wynika to z amerykańskiej ustawy Securities Act z tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Ostatnia emisja obligacji Skarbu Państwa na rynku amerykańskim miała miejsce w dwa tysiące szesnastym roku i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Link do tego pisma także znajdziecie Państwo pod niniejszym wideo. Zaś drugi link, który funkcjonuje w internecie jako dowód na to, iż jeśli nie Polska, to polskie instytucje rządowe są de facto korporacjami i firmami prywatnymi zarejestrowanymi tu i ówdzie, więc drugi z tych linków prowadzi do strony pod tytułem bisnode, która także ma wydanie, edycję polską bisnode kropka p l, albowiem bisnode jest, no cóż, tego typu witryny klasyfikuje się jako Business Directory, czyli tak naprawdę przewodniki biznesowe, czyli taka książka telefoniczna, takie swojego rodzaju Yellow Pages dla firm z całego świata. A cel stworzenia czegoś takiego, no założenie było takie, że nadaje się wszystkim firmom ujednolicony system kodów, numerów, które je określają i to są te słynne numery D U N S, na które powołują się między innymi osoby, których, które upubliczniły w internecie swoje pismo, które wysyłały do gusu, sprzeciwiając się wzięciu udziału w najbliższym spisie, w tym spisie, który się w tej chwili odbywa. No, obawiam się, że link do Business Directory, do takiej Yellow Pages, do książki telefonicznej tak naprawdę, to nie będzie linia, którą będzie można bronić swojego argumentu, twierdząc, iż gus jest korporacją prywatną. Nie, to nie wynika z tego. I to jest baza danych, która sama ściąga tak naprawdę firmy z całego świata, głównie posługuje się wpisami do K R S u. Znalazły się tam firmy moich znajomych, którzy na pewno nie występowali o to, by się tam znaleźć i również mają nadany ten numer D U N S, ponieważ ta baza danych nadaje ten numer z automatu, to jest darmowa operacja i można być w tej bazie jako firma, nawet nie wiedząc o tym, że tam się jest. I ponieważ to są automaty, które ściągają informacje z całego świata, w związku z powyższym ściągają tak jak leci. Aczkolwiek, aczkolwiek te wszystkie jednostki rządowe, które są uwidocznione na bisnode, mają wyraźny opis, iż jest to instytucja rządowa bądź też jednostka budżetowa. Znowuż nie wynika z tego w żadnej mierze, jakoby były to firmy bądź korporacje prywatne. Na stronie bisnode można sobie zamówić odpłatnie raport na temat każdej z tych firm, no może nie każdej. Tej, która podjęła współpracę z bisnode i udostępniła swoje dane finansowe, dlatego że w przypadku firm, które takowej współpracy świadomie nie podjęły, jak na przykład ci moi znajomi, o których wspomniałem, których firmy tam się znajdują, Otóż tam się pojawiają jakieś dane finansowe, które są delikatnie mówiąc wyssane z palca, więc to, że pojawiają się jakieś dane finansowe przy instytucjach rządowych, jednostkach budżetowych, to no również nie świadczy o niczym poza tym, że skądś jest jakiś przelicznik, który pozwala im takową rubrykę wypełnić. No natomiast powtórzę raz jeszcze, to jest katalog firm. To jest katalog firm, a nie dowód na to, że różne instytucje rządowe są firmami prywatnymi. Ja wiem, że to jest informacja, która no, nie jednego, nie jedną z nas zasmuci, no bo to się wydawało już takim być taką kropką nad i ta informacja, że jesteśmy sprzedani w ten właśnie sposób, w taki właśnie sposób. I teraz tej kropki nad i, no w mojej ocenie, w mojej ocenie tej kropki nad i nie ma. I proszę też przyjąć takie moje ostrzeżenie i oświadczenie, że to jest moja opinia. To jest moja opinia oraz moich kolegów, Marcina i Darka, których prosiłem o to, by pomogli mi się przegryźć przez treść tych stron i wyrazili swoją opinię na temat tego, czym te strony są. To też bardzo serdecznie swoim kolegom dziękuję, bo mi to też zmotywowało do tego, żeby ten temat w końcu sobie wyjaśnić. No więc to są nasze prywatne opinie. Linki do tych wszystkich materiałów oczywiście Państwo znajdziecie pod niniejszym wideo. Każdy z Was może sobie to sprawdzić i wyrobić sobie opinię sam. Moja opinia jest taka, iż ta narracja o tym, iż cokolwiek jest w ten sposób sprzedane, nie jest prawdziwa. Co nie znaczy, że nasz kraj nie jest w mojej opinii sprzedany, ale to jest zupełnie inny temat i jak słusznie podsumował to Darek, żeby to zrozumieć, trzeba by poznać treść umów, których treści my nie znamy, które łączą Polskę z Międzynarodowym Funduszem Walutowym, z Bankiem Centralnym oraz z Bankiem Rozrachunków Międzynarodowych B I S w Bazylei. I to na tym poziomie i na poziomie wyprzedaży naszego majątku narodowego, która się odbywa w ciągu ostatnich prawie trzydziestu lat, to są mechanizmy, o które, które pozwalają nam wyraźnie stwierdzić, że Polska jest sprzedana, ale powoływanie się w jakiejkolwiek korespondencji prawnej na to domniemanie, iż istnieje jakaś strona, z której wynika, że Polska jest korporacja, a instytucje rządowe są firmami prywatnymi, to w mojej ocenie duży błąd. No i teraz tak, no właśnie przywołałem to w związku z tym, że ludzie publikują swoje własne pisma, które wysłali do gusu, sprzeciwiając się, powołując się właśnie na to albo, że Polska jest korporacją, albo, że gus jest firmą prywatną i przywołując ten nieszczęsny numer D U N S jako dowód na to i link do bazy Bisnoda. Też funkcjonuje w sieci, w sieci opublikowana wersja odpowiedzi gusu na tego typu pismo, w którym gus najpierw uprzejmie informuje o tym, iż spis jest niesłychanie ważny i istotny, a w drugiej części informuje o tym, że jest ustawa, która mówi, że za uchylenie się w, od udziału w spisie można dostać karę pięć tysięcy złotych. No i to w zasadzie, można powiedzieć, tę stronę papierkową tego całego przedsięwzięcia wyczerpuje.
No i teraz, żeby wrócić do kwestii tego spisu, z którym mamy w tej chwili do czynienia. Można sobie wyobrazić cztery różne postawy w odniesieniu do niego. Pierwsza to po prostu spokojnie wziąć ten spis i wypełnić, nie bacząc na kłopotliwość niektórych pytań i mieć tak zwany święty spokój. Druga to nie wypełnić. Natomiast to nie wypełnić można zrobić na różne sposoby. I jestem świadkiem w tej chwili takich dyskusji wśród moich bliższych i dalszych znajomych. Dyskusja ta idzie w takich trzech kierunkach, to znaczy jedni są zwolennikami tego, by nie wypełnić poprzez ukrycie się, uniknięcie, czyli nieodbieranie telefonów, nie wpuszczanie rachmistrza do domu i tak dalej. Drudzy są zwolennikami tego, by nic z tym nie robić, natomiast w momencie konfrontacji z rachmistrzem odmówić. Trzeci są zwolennikami tego, by wystosować oficjalne pismo do gusu, tak jak w tej chwili to część ludzi związanych z prawem naturalnym już uczyniła, i oświadczyć, iż nie zgadzają się na udział w tym powszechnym spisie. I tak naprawdę to chyba wyczerpuje możliwości, które przed nami stoją i każdy z nas sobie musi którąś z tych możliwości do siebie dopasować tak, jak będzie czuł najlepiej, że mu to odpowiada. Można oczywiście sobie zadać pytanie, po co w ogóle odmawiać udziału w tego typu spisie. No oczywiście można, jeżeli ktoś sobie takiego pytania nie zada, no to nie ma takiego tematu. Jeżeli ktoś sobie zada, no to odpowiedzi pewnie jest kilka. Począwszy od tego, iż jak sobie Państwo zajrzycie do spisu pytań, który, link do którego Państwo znajdziecie pod niniejszym wideo, no to zobaczycie, że są tam pytania, na które niekoniecznie macie ochotę odpowiadać. Niezależnie od tego, iż prawdopodobnie większość tych informacji i tak jest w dyspozycji stosownych urzędów. Co innego w ich dyspozycji, co innego jak wy to wypełnicie i podpiszecie to swoją własną ręką, co innego jak to gdzieś dalej wyciecze i nie wiadomo kto jaki z tego zrobi użytek i tak dalej, i tak dalej. RODO prawdopodobnie miałoby tutaj jakieś zastrzeżenia do tego. Aczkolwiek nie wiem, nie znam żadnej ekspertyzy prawnej, która by o tym stanowiła. Drugi powód, dla którego niektórzy z nas myślą, iż być może warto odmówić udziału w tym spisie, no ja sobie pozwoliłem to na początku tego nagrania nazwać dosyć pejoratywnie spisem pogłowia. I ta narracja związana z tym szeroko rozumianym zainteresowaniem prawem naturalnym w zasadzie upoważnia do tego typu nomenklatury. Tam jest w ogóle taki wątek pewnego cyklu trustowego, który się skończył z końcem zeszłego roku i w tej chwili się rozpocznie nowy cykl trustowy. Te cykle są stuletnie i to jest pierwszy spis no, w, tej, w tym kontekście pogłowia na początku nowego cyklu i być może tak jest, być może tak jest, być może taka narracja ma swój sens i z tej perspektywy odmowa w spisaniu się, odmowa zgody na bycie zaklasyfikowanym jako, o, jako owo pogłowie, jeżeli rzeczywiście taka perspektywa jest uzasadniona, no ma swój wymiar. Może mieć swój wymiar.
Warto mieć świadomość tego, że wystąpienie na drodze formalnej z taką informacją, że odmawiamy udziału w spisie, nie jestem tego pewien, ale może skutkować jak gdyby z automatu uruchomieniem procedury dążącej do ukarania, no bo skoro w ustawie jest napisane, że nie wolno tego robić, to jeżeli GUS będzie w posiadaniu informacji, że ktoś tego nie zrobił, to nie jestem pewien, czy nie ma obowiązku zrobić z tej informacji użytku. Oczywiście mówię o obowiązku ustawowym. Ja bynajmniej nie chcę powiedzieć, że w związku z powyższym należy unikać tego typu formy wystąpienia w związku z tym zagrożeniem tą karą. Nie, tylko warto mieć to w, na uwadze, a z drugiej strony też mogę powiedzieć coś, co jest swojego rodzaju urokiem tego typu decyzji, tego typu wyboru. Mianowicie mam takie spostrzeżenie, które wynika z moich doświadczeń, a także z doświadczeń niektórych moich znajomych, że w momencie, w którym przyznajemy sobie jakąś nową cząstkę wolności, z której żeśmy przedtem zrezygnowali, mniej lub bardziej świadomie, albo też nieświadomie, i ta nowa cząstka wolności się jakoś manifestuje w nas, począwszy od naszej energetyki, naszej wibracji, a skończywszy na tym, że czasami wyglądamy trochę inaczej niż inni na ulicy, to mm, każdorazowy taki, można powiedzieć, nowy oddech wolności z jednej strony wywołuje taką, ja bym powiedział, oczywistość tego, iż to może być zweryfikowane przez, przez życie w każdej chwili. Mój niegdyś tajemniczy mentor Bashar zwykł mawiać, że tak już jest, że jeżeli dokonamy w sobie rzeczywiście jakiejś zmiany, to kosmos zawsze sprawdza, czy jesteśmy pewni, że ta zmiana jest tą, którą chcemy wykonać, i konfrontuje nas z sytuacją, w której no albo zareagujemy po staremu, albo zareagujemy po nowemu. I to jest y, trochę analogiczna sytuacja. Gdzieś tam w tej narracji tego środowiska związanego z prawem naturalnym istnieje pojęcie próby bohatera. To zaczerpnięte z terminologii Junga z kolei, z podróży bohatera, tak przynajmniej ja to czytam. No więc to ta próba bohatera, no to jest właśnie konfrontacja z rzeczywistością fizyczną dookoła, z ludźmi, z urzędnikami, z policją, z, z kimkolwiek, kto, kto ma inny pogląd na temat, o którym w tej chwili rozmawiamy. A może też to być tak, że, że tej konfrontacji nie ma, dlatego że, że czasami emitujemy tak, tak bezdyskusyjną energią poczucia wolności w pewnych sprawach, że stajemy się po prostu niewidzialni. Więc ja też w tej perspektywie jestem w stanie zobaczyć taki akt odmówienia udziału w wyborach na piśmie.
jako takie przywołanie kolejnej próby bohatera, jak sobie z nią poradzę, bo szczerze mówiąc to kawał dobrej adrenaliny. Od pewnego momentu jest to głównie kawał dobrej adrenaliny i też taki no, bardzo intrygujący znak zapytania w sobie, jak sobie z tym rzeczywiście w tej chwili poradzę. I cały czas jest to element tej praktyki wolności, o której Państwu mówiłem, albowiem, albowiem na końcu chcę bardzo wyraźnie podkreślić, że mój sceptycyzm wobec tej narracji, że Polska jest zarejestrowana dziś jako korporacja i tak dalej. W ogóle mój sceptycyzm, o którym Państwu mówiłem, wobec tych przejawów praktykowania prawa naturalnego, które się wiążą ze, spis- ze spisywaniem zbyt wielu dokumentów i nie daj Boże z wysyłaniem ich gdziekolwiek, to mnie zupełnie nie przekonuje, natomiast przekonuje mnie i jeszcze bardziej mnie przekonuje niż przedtem, a wydawało mi się też, że to już jest niemożliwe. Otóż przekonuje mnie ten wątek, iż to, co jest bardzo cenne w tej narracji prawa naturalnego, to jest ta osobista, prywatna praktyka budowania w sobie poczucia wolności własnej. I chcę powiedzieć, że cały ten mój sceptycyzm wobec no, tamtych narracji, o których wspomniałem, nie, w niczym nie umniejsza w moim poczuciu wagi i roli tego, o czym powiedziałem w tej chwili. To znaczy podejście do tematu prawa naturalnego w kategoriach własnej praktyki budowy wolności w sobie, to jest świetna droga. To jest świetna droga i mogę Państwu to z perspektywy swoich własnych doświadczeń gorąco polecić. No i to tyle na dzisiaj. Dziękuję ogromnie za Waszą obecność. Dzięki za to, że jesteście. Pozdrawiam Was serdecznie. No i do zobaczenia następnym razem.